Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy w kolejnym dniu naszej studniowej modlitwy. Dzisiaj będę się modlił z Agatą. Witam Cię, Agata, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Agata jest, nie jest moją uczennicą, bo nie chodziła do Małachowianki, ale do trzeciego liceum, dobrze mówię, prawda? Halo, halo.
Tak? Yy, nie słyszę?
Dobrze mówię, że chodziłaś do trzeciego liceum w Płocku, prawda?
Tak, zgadza się.
No właśnie, ale spotkaliśmy się w ruchu Światło Życie, popularnie w Oazie. Agata jest studentką, studiuje w Wielkim Mieście, w Krakowie, a teraz żyje w Płocku. I dzisiaj pomodli się razem z nami koronkę do Miłosierdzia Bożego. Moi drodzy, krótko na temat dzisiejszego Słowa Bożego. Chciałbym dzisiaj dotknąć pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich z jedenastego rozdziału o początkach chrześcijaństwa w Antiochii.
W tejże Antiochii działa Barnaba, głosi naukę o Jezusie Chrystusie i pozyskuje wielką liczbę wiernych dla Pana Jezusa. Potem udaje się do, do Tarsu, żeby odszukać Pawła i tam razem przez rok pracują, ewangelizują. I w Antiochii po raz pierwszy nazwano uczniów chrześcijanami. To było dość już duże grono ludzi i trzeba było ich jakoś nazwać. I nazwano ich chrześcijanami, czyli krewnymi Chrystusa, Chrystianoi. Myślę sobie, że dobrze byłoby, jakby o nas tak mówili, że jesteśmy Chrystusowi, że jesteśmy krewnymi Chrystusa, że jak się na nas patrzy i na nasze życie, to nie można nas zrozumieć inaczej, jak przez podobieństwo do Chrystusa. Jeden z francuskich księży, Guy Gilbert, napisał kiedyś, że taką modlitwę: daj mi, Panie, tak żyć, aby in, inni patrząc na mnie myśleli, że niemożliwe jest, aby Pan Bóg nie istniał. No właśnie też o to się pomódlmy, żeby inni patrząc na nas nie mogli rozumieć nas inaczej, jak tylko właśnie przez podobieństwo do Chrystusa. A ja dzisiaj chciałbym się modlić e, szczególnie za Anię. E, Chcę się modlić właśnie za e, tę osobę, która doświadczyła kilka lat temu przemocy i pod wpływem pewnego spotkania też dzisiaj chcę ją Panu Bogu w szczególny sposób polecać i za nią się modlić. Zapraszam Was do pisania też intencji, które za chwilę też przeczytam, zanim zaczniemy z Agatą się modlić. A teraz już skupmy się chwilę i rozpocznijmy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechu odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
W tej koronce jeszcze przeczytam intencje, które napisaliście Pani Katarzyna za wszystkich, którzy proszą o modlitwę. Pani Joanna o potrzebne łaski dla całej rodziny oraz o zakończenie epidemii. Módlmy się do Boga.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Moi drodzy, jeszcze tutaj intencje ważne wasze, które chcemy przeczytać i w nich się też pomodlić razem z Agatą. Kasia, modlę się dziś w intencji mojej teściowej Ireny w dniu imienin. Tutaj pani Agnieszka. Dziś proszę o wszelkie łaski dla naukowców pracujących nad szczepionką anty COVID dziewiętnaście i pani Zofia, modlę się za chorych cierpiących w samotności oraz za zmarłych na koronawirusa życie wieczne. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
I w intencji zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Amen.
Święta siostro Faustyno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. Bardzo dziękuję Agacie. Moi drodzy, zapraszam codziennie o dwudziestej pierwszej na koronkę do Miłosierdzia Bożego. Ta modlitwa trwa do trzydziestego pierwszego maja, do zesłania Ducha Świętego. I zachęcamy też do tego, żeby polubić naszą stronę na Facebooku Diecezjalne Duszpasterstwo Młodzieży Studnia, ale też do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie D D M Studnia. Ten kanał niedawno żeśmy uruchomili i też zależy nam na tym, żeby on funkcjonował. Bardzo serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy, życzymy dobrego wieczoru i do spotkania jutro. Dziękuję Ci, Agata, jeszcze raz. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.
Do usłyszenia, dobranoc.